On jest. Anna Brejnakowska. Zanurzam się w morskiej wodzie. Zanurzam się w Jego miłości. Nurkuję w głębiny Jego serca i mojego serca, bo On tam jest. Tej miłości jest aż po horyzont, ale On nie stanowi granicy. Słone łzy radości w słonej wodzie, w słodkim deszczu. Wszystko płynie w rytm Jego serca. Ale gdybym była na pustyni, w gorącym słońcu, oblepiona piaskiem, bez wody, to On też tam będzie obejmował mnie wiatrem, gorącym wiatrem. Dobrze wiedzieć, że na pewno przyjdzie noc i ostudzi wiatr, ale nie ostudzi duszy. Noc ma światłości moc, kiedy On tego chce.